My musimy ją realizować od pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku. Do tego czasu musimy ogłosić przetarg. Nie będzie tak na tych zasadach jak teraz jest, że każdy mieszkaniec podpisuje z firmą umowę na wywóz śmieci. Będzie to zadanie gminy, a gmina ma od mieszkańców pobrać takie opłaty, żeby na ten wywóz starczyło. I my musimy przeprowadzić z firmą, która będzie wyłoniona w przetargu na teren całej gminy, przetarg i po prostu kosztami obciążyć mieszkańców. Tylko yy, <laughs> może to, to tak pokrótce tylko mówię. Jest coś takiego, że z tym są bardzo problemy, bo teraz chcąc ustalić przetarg, wartość zamówienia musimy wyszacować. Każda firma, która chce przystąpić do przetargu, chce wiedzieć, ile tych śmieci będzie. No bo jak może powiedzieć ile, za ile to nam zrobi, jak nie wie ile. I tu mamy też problem z wyszacowaniem ilości śmieci. Jedno zadanie. Następna sprawa, po ile od mieszkańców mamy pobrać. Są trzy wersje. Pierwsze, co ustawa śmieciowa mówi. Od ilości mieszkańców, czyli od każdego mieszkańca, od powierzchni domu mieszkalnego lub od ilości zużytej wody. No i, te, i teraz no, od ilości zużytej wody, no powiedzcie, jak to też, kto dużo, kto dużo się kąpie, będzie więcej za śmieci płaci, może tak to będzie ładnie. Ten, co się nie myje, nie no, żartuję troszeczkę, ale takie są, takie są zasady.
Takie są kryteria.
Nie, zgodnie, zgodnie są z, na związku na terenie powiatu, no i w większości tak jest, że ustalimy stawkę od mieszkańca. Tylko mi powiedzcie, bo sam nie wiem, jak to zrobić.
No podziękuję.
Co z działkami letniskowymi?
No właśnie.
A no właśnie. Bo tu od stałych mieszkańców wiadomo, wiadomo. Liczy się ile, ile mieszkańców, no każdy wie ile jest, ilu jest.
Ale od zameldowanych mieszkańców czy przebywających?
Tak, tak.
Ale czy, czy zameldowanych, czy od przebywających, bo dzieci są zameldowane, a są w szkołach.
Nie.
Panie wójcie, mam
Moje zdanie jest, moje zdanie jest, że od przebywających.
Raz na tydzień.
Mam takie pytanie. Teraz tak, na przykład u mnie, u mnie dużo śmieci nie ma. Bo na przykład trawa idzie na obornik, liście idą na, znaczy też na obornik. Żadnych takich śmieci nie, nie oddaję. To tam jest popiół, trochę plastiku. Ja będę miał na przykład jeden kosz w miesiącu. A ktoś z działki, na przykład, no przypuśćmy, ja nie mówię, że ktoś będzie miał, akurat nie chcę nikogo wyznaczać. Będzie miał cztery. I ja mam płacić tyle samo co on?
A no właśnie.
Tak jest.
No nie, tak, tak być nie może.
No to czekam propozycję od, od pana.
Nie no,
Ale moment, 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 ale... Ale szanowni państwo, nie to, że jest to mój wymysł czy rady wymysł. Ustawa mówi, że jeżeli podejmujemy się od mieszkańca, wszyscy równo, nie może być różnicowane. To jest to.
Panie wójcie, można, można umowy przejrzeć, kto ile, kto ile oddawał śmieci.
Panie wójcie, jeszcze odnośnie plastiku. Przecież ustawione są kontenery yy, w miejscach publicznych, gdzie te plastiki można spokojnie wyrzucić. No właśnie, to już, to już też odpada. To co do tego kosza to co do tego kosza
Gmina za to zapłaci.
Ale, ale za ten plastik my też musimy zapłacić.
Teraz też nie.
No,